70 years ago, the Bible Correspondence Schools were set up to help people become part of the great story of God.
70 lat temu powstały korespondencyjne szkoły biblijne, by pomagać ludziom stać się częścią wspaniałej Bożej historii.
They have played a major role in taking this story to people around the world, helping them to discover where they fit into the story.
Odegrały one istotną rolę w przybliżaniu biblijnej wiedzy milionom ludzi, pomagając odkryć im swoje miejsce w historii świata.
In 1942, the first Bible Correspondence School was started in North America, known as the Bible School of the Air.
Pierwsza korespondencyjna szkoła biblijna powstała w Stanach Zjednoczonych w 1942 roku. W krótkim czasie liczba kursantów przekroczyła 2000.
By March 1942, the number of students enrolled was just over 2,000.
Po kolejnych kilku miesiącach było 27 tysięcy, a po kolejnych 6 już 60 tysięcy osób.
By July, it had grown to 27,000. And within 6 months, by the end of the year, there were 60,000 students enrolled. In 1943, international schools started in Spanish and Portuguese languages from South and Central America.
Rok później w Ameryce Południowej i Środkowej ruszyły szkoły biblijne w językach hiszpańskim i portugalskim.
Soon, German, French, Italian, Russian, Chinese were added, and now there are over 100 languages and dialects in over 140 countries.
Wkrótce po tym w niemieckim, francuskim, włoskim, rosyjskim i chińskim. Obecnie szkoły biblijne docierają do ponad 140 krajów. Tematyka kursów obejmuje chrześcijańskie zasady wiary, proroctwa biblijne, zasady zdrowia i archeologię.
Lessons range from fundamental Christian teachings and Bible prophecy to health principles and archaeology. In the Trans-European Division, there are currently 14 Bible correspondence schools operating in 15 different languages, serving more than 14,000 students.
W Wydziale Transeuropejskim funkcjonuje 14 szkół biblijnych prowadzących kursy w 15 językach i kształcących ponad 14 tysięcy studentów.
Every working day, lessons are sent out to students across the 26 countries of the Trans-European Division, and fervent prayers and petitions are offered up on their behalf.
Każdego dnia wysyłamy lekcje do kursantów w 26 krajach na terenie naszego wydziału i modlimy się za nich do Boga.
The Gospel Commission from our Lord Jesus is to teach all nations.
Jezus Chrystus zlecił swoim uczniom nauczanie wszystkich narodów.
Statistics show that most people in Europe own a Bible, but sadly only a few read or understand it.
Statystyki wskazują, że większość Europejczyków posiada Biblię, ale niestety niewielu ją czyta i rozumie.
They have not discovered and have not become part of this great drama of God.
Wielu nie poznało jeszcze wspaniałej historii i nie stało się jej częścią.
Just over 2,000 years ago, a man named Paul from Tarsus, a tent maker, he discovered this drama and where he fitted into the picture.
Niespełna 2000 lat temu Paweł z Tarsu, wytwórca namiotów, odkrył niezwykłą prawdę o zbawieniu i poświęcił swoje życie, by pomagać innym w jej odkrywaniu.
As a result, he committed his life to helping others discover this drama for themselves.
Przez wieki miliony chrześcijan poświęcało czas i życie, by inni mogli poznawać to szczególne posłannictwo.
Throughout the centuries, countless Christians have sacrificed time and their lives to help others discover and become part of this drama. The Bible has something for everyone, and everyone must have opportunity to discover what it contains for them.
Biblia jest dla wszystkich ludzi, więc każdy powinien mieć okazję, by odkryć w niej indywidualne przesłanie.
If you ever discover the riches of the Bible, the Word of God, then it is your God-given privilege and obligation to share it with those who are still to discover.
Jeśli odkryłeś Biblię, to danym ci przez Boga przywilejem i obowiązkiem jest dzielić się nią z innymi ludźmi, do których ona jeszcze nie dotarła.
Leading someone to a discovery of life eternal is the greatest work that mankind can engage in.
Prowadzenie ludzi do odkrywania życia wiecznego jest największym dziełem, w jakim człowiek może uczestniczyć.
And you have this opportunity this year in the year 2012.
Ty też masz taką możliwość.
Today, you have the opportunity to pass on the Word of God, pass on what you have found to someone whom you care about.
Dziś możesz podać dalej Słowo Boże, podać dalej to, co odkryłeś, komuś, na kim ci zależy.
It could be a neighbor, a friend, family member, or even a fellow student.
Może to być sąsiad, przyjaciel, współpracownik lub ktoś z rodziny.
When you enroll them into a Bible correspondence course, you help them to become part of the story of God.
Zachęcając ich do udziału w kursie biblijnym, pomagasz im stać się częścią pisanej przez Boga historii.
This year, in 2012, each one can enroll at least one.
Każdy z nas może zachęcić do udziału choć jedną osobę.
You may be wondering, how can I get involved?
Być może zastanawiasz się, jak możesz się zaangażować.
Well, there are 7 steps.
Oto 7 istotnych kroków.
Step number 1, make a list of the names of your family, friends, acquaintances, your neighbors.
Krok pierwszy. Sporządź listę przyjaciół bliskich, znajomych i sąsiadów.
Step number 2, identify those you know who do not study the Bible but would like a better understanding of it.
Krok drugi. Określ, które ze znanych ci osób nie studiują jeszcze Biblii albo pragną ją lepiej poznać.
Number 3, choose one name from the list and pray for that person every day, asking God to bless them and for an opportunity to invite that person to study the Bible.
Krok trzeci. Wybierz jedną osobę z listy i módl się za nią codziennie, prosząc Boga o błogosławieństwo dla niej oraz możliwość wspólnego studiowania Biblii.
Step number 4, after you have prayed, approach that person with an invitation to enroll in a Bible, a health, or a family correspondence course.
Krok czwarty. Po modlitwie zwróć się do tej osoby z zaproszeniem do udziału w kursie na temat Biblii, zdrowia lub rodziny.
Step number 5, allow that person to complete and sign the enrollment card.
Krok piąty. Pozwól tej osobie własnoręcznie wypełnić i podpisać zgłoszenie.
Step number 6, continue to pray for and support your family member or friend as they complete the course.
Krok szósty. Módl się nadal i wspieraj tę osobę w czasie trwania kursu. Twoje uczestnictwo w tym samym kursie może być formą wsparcia dla tej osoby.
It may mean that you yourself must enroll in this course, just to encourage them along.
Krok siódmy.
And step number 7, choose another name from the list and repeat the process.
Wybierz kolejną osobę z listy i powtórz cały proces.
At the end of the year, if one of your friends or family become more acquainted with Christ through your witness and the study of the Bible, you shall have accomplished a great thing.
Jeśli pod koniec roku choć jedna osoba z Twoich przyjaciół lub bliskich pozna lepiej Chrystusa dzięki Twojemu świadectwu i studium Biblii, to wiedz, że dokonała się wielka rzecz. Pamiętaj o tym, co apostoł Paweł napisał do Koryntian.
Remember what Paul said to the Corinthians. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who makes things grow.
A zatem ani ten, co sadzi, jest czymś, ani ten, co podlewa, lecz Bóg, który daje wzrost.
The Bible contains the great story of God.
Biblia zawiera wspaniałą Bożą historię, więc nigdy nie trać okazji, by podać ją dalej.
Never miss an opportunity to pass it on.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tłumaczenie Jarosław Kauc i Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Mirosław Harasim. Fragmenty Pisma Świętego według Biblii Warszawskiej.